Dzień dobry, dzień dobry. Wcisnęłam cytrynę, dolałam zimnej wody, za chwilę zaleję odrobiną wrzątku i przed ćwiczeniami, jak zawsze, szklanka gorącej wody z cytryną. Zdrówko. I czas na kawę. Momencik. Dzień dobry panu. Dzień dobry. Czy dla pana też zrobię... Boże, Korpak, wyglądasz tak przerażająco, mógłbyś grać w horrorze. Idziemy po kawę, nie ma co. A kawę dzisiaj, moi drodzy, piję w moim nowym cudeńku, pięknym, ogromnym kubku od Forest, czyli od Dagmary, która sama te kubki ręcznie maluje na polskiej porcelanie. Zaraz zaleję moją kawkę mlekiem ryżowym i jeszcze wam pokażę ten kubek z bliska, bo jest po prostu przepiękny. Sami zobaczcie, jest to istne cudo i jest ogromny, bo ma pojemność 500 ml, także idealny na mój wielki garnek porannej kawy czy też herbatkę. Zostawię Wam link w opisie do Dagmary. Możecie ją znaleźć w Warszawie na Mokotowie, a przy okazji można też tam wypić pyszną kawę, znacznie lepszą niż <laughs> moja. Dzisiaj postanowiłam na śniadanie przygotować dla siebie, jak chciałam powiedzieć dla Was, ale pod Was coś innego. Ugotowałam kaszę jaglaną. W ogóle zobaczcie, jak ona się pięknie... To jest w ogóle jakaś idealna kasza. Naprawdę, zostawiamy ją po prostu gotującą się powoli i jest idealnie puszysta i po prostu wyśmienita, także jest po prostu jak puszek. Zaraz dodam do niej kilka fantastycznych składników i zrobię pudding jaglany, bo jeszcze niczego takiego u mnie nie było. A ostatnio, jak widzieliście w zeszłym tygodniu, jadłam coś takiego w Krakowie. Także już Wam pokazuję, co postanawiam tutaj dorzucić. W międzyczasie się wyszykowałam, ponieważ chciałam, żeby moja kasza jaglana nieco przestygła. A teraz zabieram się już za przygotowywanie śniadania, bo jestem strasznie, strasznie głodna. Kochani, przenosimy się w czasie. Moja jaglanka wystygła i zrobiła się <laughs> dosyć, powiedziałabym, zbita. W każdym razie ja sobie dosypię odrobinę ashwagandy, ponieważ jest dosyć dobra dla nas, że tak to ujmę. Do tego posłodzę całość syropem klonowym, więc nie wiem, ile tego wrzucę tutaj. Może takie dwie małe łyżeczki. Po prostu nie chcę przesadzić.
Następnie mam mleko ryżowe, ale szczerze powiedziawszy nigdy nie robiłam takiego puddingu, więc nie wiem, ile tak naprawdę go wlać, więc wlejemy połowę tego i zobaczymy, co z tego wyniknie. I teraz zadbamy, słuchajcie, o niezbędne tłuszcze. Mam tutaj tahini, zamiast masła orzechowego, którego nadużywam troszeczkę, ups, dodam łyżkę tahini. Taką powiedzmy płaską łyżkę. Dobra, wszystko zblendowane. Mniej więcej. Nie jestem co prawda mistrzem, ale wygląda to całkiem nieźle, więc przekładam mój pudding. Pozwoliłam sobie oblizać łyżkę i jest po prostu ekstra. Dobra, wrzucam bananka. W ogóle chciałam Wam powiedzieć, że za każdym razem jak gadam, że moje śniadanie jest brzydkie, to mówię serio, nie kokietuję się. Akurat dzisiaj mogę spokojnie powiedzieć, że jest ładne. I wiem, że nie powinno się chia jeść na sucho, ale sobie dosypię. I wraz z zieloną herbatką, w tym samym też kubku Foresta, oto moje przepiękne śniadanie, czyli pudding jaglany. Śniadanie gotowe. Właśnie skończyłam, słuchajcie, moje zajęcia z hiszpańskiego i za chwilę będę nagrywała dla Was film, a tymczasem sobie coś muszę szybko przekąsić, bo po prostu chodzi za mną jedzenie, a nie chcę się spieszyć z nagrywaniem, tylko chcę spokojnie dla Was nagrać. Potem po nagrywkach coś sobie jeszcze będę przekąszać, bo będę też pracowała dużo na komputerze. A potem czeka mnie w ogóle też bardzo miłe popołudnie z moją mamą i z moim bratem, ale przed tym mam sporo rzeczy do zrobienia, w tym właśnie nagrywki, ale tak jak mówię, na pusty żołądek to nie żadna przyjemność. Także zaglądam do lodówki i zobaczymy. Słuchajcie, chyba wciągnę sobie ogórka małosolnego i lecę nagrywać, a za chwilę wrócę do Was, bo mam genialny pomysł na taki mini lunch. Także na ten moment domowy ogórek mojej mamy. Film nagrany, a ja robię sobie tost z awokado. Nie będę Wam chyba pokazywać całego procesu, bo nie ma tutaj żadnej filozofii, a już ostatnio było chyba coś z awokado u mnie, jakiś tost. W każdym razie pokażę Wam oczywiście efekt końcowy. A oto mój dzisiejszy lunch i słuchajcie, awokado niestety nie wypaliło, więc posmarowałam ciemny żytni chleb cienką warstwą tahini, położyłam ogórka małosolnego, na to pomidora, odrobinę pieprzu i świeżej bazylii i zabieram się za jedzenie. Jest już godzina 15. Wspominałam ostatnio, że moje vlogi są mało vlogowe i tylko pokazuję Wam jedzenie, tak naprawdę nic z mojego dnia się nie dowiadujecie i w ogóle miałam wrażenie, że strasznie nudno u mnie jest, tak powiem. To może przez chwilę Wam powiem, co u mnie się dzieje w tej sekundzie.
Teraz, kiedy to oglądacie, jestem na wakacjach z rodzicami i już praktycznie kończą się moje wakacje, ale ja to nagrywam przed wyjazdem, ponieważ no, nie chcę sobie jakby narzucać, że muszę coś nagrać i wrzucić w trakcie wyjazdu, bo nie wiem, jak będzie z internetem, z prędkością wrzucenia, więc po prostu wolałabym nie doprowadzić do sytuacji, że nie macie co obejrzeć. Bo zależy mi na tym, żeby jednak zawsze było coś dla Was i w poniedziałek, i w piątek. Aż mnie dreszcze przeszły, tak poczułam się słodko. W każdym razie teraz wróciłam z tygodnia zwiedzania Polski z moją przyjaciółką. Jak widzieliście w zeszłym tygodniu Warszawę, 2 tygodnie temu Kraków. No i muszę to wszystko pomontować, powrzucać posty na bloga, upewnić się, że wszystkie moje filmy najbliższe są zaplanowane. Muszę się spakować, muszę... Nie wiem, milion rzeczy, mam całą, całą listę, ale nie będę Wam tym zatruwać życia. Jest u mnie już po 15, a w ogóle zjadłam 3 takie kanapki, bo zostało mi jeszcze ten jeden ogórek, więc stwierdziłam, że muszę go jakoś wykorzystać. Więc zjadłam 3 takie kanapeczki, to był taki mój lunch. No a potem idziemy na obiad, ale to Wam potem jeszcze opowiem, bo przynudzam. A na poprawę trawienia przygotowałam sobie herbatkę imbirową, czyli po prostu kawałek posiekanego, świeżego imbiru. Dorzucę soku z cytryny i wypiję sobie jako mój popołudniowy napój. Jestem załamana. Zamknęli nam Korzenie, czyli moją kochaną restaurację, a tak się cieszyłam na to menu, że po prostu... <laughs> Więc musimy iść gdzie indziej. A musimy iść dlatego, że potem idę z mamą do kina na bardzo fajny film, potem po filmie wam powiem, co o nim sądzę. I po prostu nie planowałyśmy obiadu i był cały cudowny plan korzeniowy. A tu kaszanka. No ale cóż, pójdziemy chyba do Zielonej w Manufakturze. Mam nadzieję, że będzie mi smakować, bo jakoś, nie wiem, mam wrażenie, że tam wszystko jest takie fit, że aż się odechciewa, no bo sorry, ale jak tam jest napisane, że danie główne ma 300 kalorii, to chyba trzeba zamówić 5. Ale no nic, jestem dobrej myśli i oczywiście dam Wam znać co i jak. Tymczasem po prostu tak nie mogę się zmotywować do działania, że to jest jakiś dramat. Ale no, mam jeszcze do zmontowania 3 filmy i muszę też pomalować sobie paznokcie, więc chyba zacznę od paznokci. Grunt to determinacja, motywacja. Kuba, uśmiechnij się. To jest imbir. <laughs> Imbir.
Moi drodzy, jesteśmy już po obiedzie, zgarnęłyśmy z mamą po kawie, bo nie wiem dlaczego jestem strasznie ospała i lecimy do kina, także powiem wam jak było, co to w ogóle był za film, bo nawet sama nie pamiętam nazwy. Wróciłyśmy właśnie do domu i nie zdążyłam wam powiedzieć, na co idziemy. Byłyśmy na filmie Paryż może poczekać, dobrze mówię? Tam grał Alec Baldwin przez chwilę, ale główną rolę grała Diane Lane i jakiś francuski aktor. Bardzo fajny, taki wakacyjny film, ale bardzo życiowy. Przede wszystkim głównym tematem było jedzenie, co prawda nie wegańskie, ale jak najbardziej wpasowało się to w moje gusta i uświadomiłam sobie, że właśnie jestem takim człowiekiem, którego głównym tematem rozmów jest jedzenie i dla niektórych może być to z lekka dziwne i nie do końca interesujące, no ale tutaj więcej Wam nie zdradzę, po prostu obejrzyjcie sobie ten film, jeżeli lubicie takie wakacyjne, podróżniczo, kulinarno, obyczajowe kino, albo że po prostu lubicie Francję, bo tam oczywiście rozgrywa się cała akcja. Co chciałam powiedzieć? I na sam koniec kilka słów o dzisiejszym obiedzie. Zwracam honor restauracji Zielona, było naprawdę przepysznie. Miałam krem z gruszki i pietruszki, a potem torcik jaglany ze sznyclem z bakłażana, z warstwą przepysznych grzybów, z fajnym sosem mango na ostro z chili. Był naprawdę genialny. Świetne było też danie ze sznyclem z seitana, z fasolką szparagową, naprawdę pycha, pycha, pycha. Tak samo genialne było dzisiaj ciasto, które zamówił mój brat, ale to nawet Wam nie pokazywałam, ja tylko je spróbowałam. I bardzo fajne wegańskie sushi, naprawdę wszystko, co jedliśmy, było mega, mega, mega smaczne, także polecam i na pewno chętnie tam wrócę. A teraz Wy wracacie do tamtego klipu, bo już się <laughs> zdążyłam z Wami pożegnać, ale zapomniałam omówić obiadu. Nie wiem, to w ogóle nie w moim stylu. Rozgadałam się strasznie, jest 10, sobie usiądziemy z mamą jeszcze przy herbatce, ale ja się już z Wami tutaj pożegnam. Życzę Wam wszystkiego dobrego, czekam na Wasze miłe komentarze i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa! Plus, dzisiaj, kiedy oglądacie ten film... A nie, tak? Tak, dzisiaj, kiedy oglądacie ten film, są moje urodziny, 21. Starość. No, pa pa.